Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się czołgiem S A R L czterdzieści dwa. Jest to francuski czołg średni czwartego tieru. W drzewku badań mamy tutaj sytuację taką dość nietypową, bo czołgi średnie mamy zaledwie od trzeciego do piątego tieru. Potem mamy bardzo długą przerwę i czołgi średnie z drzewka zaczynają się dopiero od tieru dziewiątego. Więc załogę, którą tutaj mamy na tym pojeździe, będziemy przerzucać z jednego do drugiego pojazdu, ale bardzo zróżnicowane jest tutaj konfiguracja tych załogantów, czyli tutaj mamy dowódcę, kierowcę, radiooperatora, tutaj mamy dowódcę celowniczego, kierowcę ładowniczego, tutaj mamy znowu dowódcę ładowniczego, kierowcę, radiooperatora. No jednak konfiguracja tych załogantów jest bardzo kłopotliwa, bardzo często te załogi, powiedzmy, będziemy musieli zmieniać. Co ważne, ja tym pojazdem grałem na załodze bardzo kiepskiej. Jak zaczynałem grać tym pojazdem, po zakupie miałem tutaj załogę zaledwie chyba osiemdziesięciodwuprocentową i grindowanie tego pojazdu z kiepską załogą jest trochę męczące. No jednak grało się na początku troszeczkę ciężko. Teraz już zdecydowanie lepiej. Teraz zobaczmy sobie działo. Moim wyborem w przypadku tego pojazdu było działo siedemdziesięciopięciomilimetrowe S A czterdzieści cztery. Grałem wszystkimi działami i te działo według mnie było najkorzystniejsze, dawało najlepsze rezultaty. Teraz omówmy sobie parametry, czyli mamy tak, średnie uszkodzenie na pocisk sto dziesięć, co jest wynikiem naprawdę niezłym. Ten czołg to jest mistrz drugiego planu, więc gramy sobie gdzieś z drugiej linii. Uszkodzenia na pocisk sto dziesięć są wynikiem naprawdę niezłym. Średnia penetracja na pocisku zwykłym to jest sto, a na pocisku premium jest to chyba sto dwadzieścia dziewięć. Momencik. Dokładnie tak. sto dwadzieścia dziewięć, więc penetracja także jak na czwarty tier była naprawdę fajna. Szybkostrzelność jest to jedenaście osiemdziesiąt pięć, czas przeładowania pięć zero sześć, co jest wynikiem naprawdę niezłym. Prędkość obrotu wieży jest to zaledwie trzydzieści cztery trzynaście i tutaj prędkość obrotu tej wieży no czasami była kłopotliwa. Jednak gdyby była odrobinkę większa, grałoby się na pewno przyjemniej. Następnie największy atut tego pojazdu. Depresja działa minus dziesięć. Bardzo często mnie udawało się wykorzystać ukształtowanie terenu, wystawała tylko i wyłącznie wieża, a w przypadku tej wieży ta górna część bardzo często zdarzało się, że rykoszetowała. Tych rykoszetów od góry wieży było dość sporo.
Teraz tak, elewacja tego działa jest to osiemnaście stopni i jest to wartość dość słaba. Czas celowania dwa szesnaście uważam jako wynik naprawdę niezły w przypadku tego pojazdu. Rozrzut zero cztery już mniej. <clears throat> Rozrzut mógł być tu troszeczkę lepszy, ale dramatu nie ma. Za to mamy bardzo słabe uszkodzenia na minutę. Tutaj D P M to jest zaledwie tysiąc trzysta i no gdyby było troszeczkę więcej, w niczym by to nie przeszkadzało. Teraz zobaczmy sobie żywotność tego pojazdu. Mamy tutaj zaledwie trzysta pięćdziesiąt punktów H P. Pancerz kadłuba jest to czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści, pancerz wieży także czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści. Zobaczmy sobie, jak wygląda pancerz tego pojazdu, aczkolwiek pancerz nie było to coś, na czym polegałbym w tym pojeździe. Tu do założenia najlepszej wieży niezbędne są gąsienice. Teraz mamy pancerz naszego pojazdu i tak, dolna płyta jest to sześćdziesiąt pięć, ta płyta frontowa dolna jest to czterdzieści, tutaj mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć milimetrów, tu mamy czterdzieści i gdy przeciwnicy grają korzystając z auto-aimu, to celują nam właśnie tutaj w ten, w ten bardzo słaby pancerz. Wieża to jest od góry czterdzieści trzy, tutaj mamy dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, z drugiej strony czterdzieści sześć, czterdzieści siedem także. Jarzmo jest to czterdzieści plus tutaj sześćdziesiąt plus pięćdziesiąt. No, przebicie tego jarzma raczej byłoby bardzo kłopotliwe. Co niezmiernie ważne, tutaj mimo posiadania dość słabego pancerza, dość często zdarzały mi się rykoszety. Nie wiem dlaczego, ale, ale się zdarzały. Z boku mamy trzydzieści milimetrów, tutaj mamy czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści, także trzydzieści. Gąsienice są traktowane jako pancerz warstwowy i dają nam dodatkowe piętnaście milimetrów, ale pokrycie tych gąsienic jest tak naprawdę bardzo niewielkie. Zobaczcie, tutaj mamy trzydzieści, tutaj jest te piętnaście milimetrów dodawane przez gąsienice. No jednak pokrycie tych gąsienic jest słabe. Tutaj mamy czterdzieści pięć, dwadzieścia, no bardzo zróżnicowane tutaj jest y, te zawieszenie. Teraz z tyłu mamy trzydzieści jeden, trzydzieści, tył wieży trzydzieści, trzydzieści osiem tutaj po bokach. Góra jest to dwadzieścia, góra wieży także dwadzieścia, więc od artylerii spokojnie możemy zejść na jeden strzał. Ja tym pojazdem starałem się grać zawsze z drugiego planu i taka gra przynosiła najlepsze efekty, jednak na początku chciałem grać bardziej aktywnie i no powiedzmy rezultaty były mizerne.
Między innymi właśnie ze względu na mobilność. I tutaj tak, w tej konfiguracji, w której ja go posiadam, mamy dwadzieścia dwie tony z drobnym ogonkiem przy silniku dwieście trzydzieści koni, co daje nam zaledwie dziesięć przecinek trzydzieści pięć konia na tonę i tutaj ta mobilność jest taka, powiedzmy, mocno kulawa. No jak na czołg średni to jest to wynik bardzo słaby, ale nadrabiamy tutaj działem. Gdy gramy z drugiego planu, nie staramy się pchać zbyt bardzo do przodu. Spokojnie możemy osiągnąć niezłe wyniki, jednak mobilność tego, tego czołgu będzie nie najlepsza. Prędkość maksymalna to jest czterdzieści kilometrów na godzinę, co byłoby wynikiem całkiem niezłym, gdyby nie opory dla gruntu. Następnie prędkość cofania to jest szesnaście kilometrów i tu jest całkiem nieźle. Prędkość obrotu jest to zaledwie dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt siedem w połączeniu z prędką, z prędkością obrotu wieży mamy sześćdziesiąt pięć niecałe i jest to wartość bardzo słaba. Jednak gdy coś próbuje nas objechać, to nim do nas dojedzie bardzo blisko, starajmy się już dojechać do jakiejś przeszkody, kamienia, domku, jakiegoś wzniesienia, bo każdy jeden pojazd będzie w stanie nas objechać bez problemu. Następnie maskowanie tego pojazdu jest to czternaście siedemdziesiąt jeden dla tak słabej załogi, jaką ja tu posiadam. Maskowanie pojazdu w ruchu to jest jedenaście osiem. Wykrywanie to jest czterysta dwadzieścia jeden i zasięg sygnału jest to siedemset pięćdziesiąt siedem metrów. Zasięg widzenia tutaj mamy bardzo słaby, ale posiadam na tym pojeździe także bardzo słabą załogę. Teraz omówmy sobie wyposażenie dodatkowe, które ja wybrałem w przypadku tego pojazdu i jest to tak. Powłoka antyrefleksyjna, która daje nam dziesięć procent aktywnego zasięgu widzenia. Ulepszona wentylacja, która poprawiła wszystkie umiejętności całej załogi o pięć procent oraz lornetka polowa, która zwiększyła statyczny zasięg widzenia o dwadzieścia pięć procent i zasięg widzenia w tym pojeździe przydawał się bardzo. Jednak grając tym pojazdem, a posiadając inny zestaw tych modułów dodatkowych, no nie bylibyśmy w stanie wykorzystać optymalnie po tego pojazdu z tego względu, że mamy bardzo dobre działo, ale mamy słabą mobilność, słaby pancerz, więc zasięg widzenia jest z pewnością kluczowy. Następnie amunicja. W przypadku tego pojazdu wybrałem sobie dwadzieścia dwa zwykłe pociski przeciwpancerne o penetracji sto. Woziłem z sobą osiem pocisków przeciw, przepraszam, nie przeciwpancernych, A P C R o penetracji sto dwadzieścia dziewięć.
I te pociski zdarzało się wykorzystywać na pojazdy, których, którymi nie byłem w stanie przebić tych twardszych przeciwników. Następnie nie wożę na tym pojeździe pocisków odłamkowo burzącym. Co ważne, patrząc na amunicję, to tutaj amunicja premium w przypadku tego pojazdu jest bardzo droga. Zobaczcie, mamy amunicję, która zadaje także sto dziesięć średnich uszkodzeń na pocisk, a jeden pocisk kosztuje dwa tysiące osiemset, czyli zadanie tysiąca obrażeń kosztowałoby nas dwadzieścia osiem tysięcy kredytów. To jest dla nas bardzo zła wiadomość. Drugą złą wiadomością dla nas jest to, że tych pocisków mamy bardzo niewiele, bo mamy ich zaledwie trzydzieści i bardzo często w tych bitwach, w których osiągałem świetne rezultaty, okazywało się, że miałem resztkę tej amunicji, czyli zostawało mi tam dwa, trzy pociski w magazynie. No, gdyby tych pojazdów było powiedzmy jeden, dwa więcej, mogłoby tej amunicji braknąć. Tym pojazdem jednak starajmy się oszczędzać amunicję, bo nierozważne strzelanie w ciemno, tam gdzie myślimy, że przeciwnik może być, może skutkować tym, że w połowie bitwy okaże się, że zostaliśmy bez amunicji i okaże, okaże się, że jesteśmy zupełnie bezużyteczni. Tu mamy bardzo dobre działo, ale trzeba bardzo rozsądnie korzystać z amunicji. Następnie materiałem eksploatacyjne, które ja wybrałem w przypadku tego czołgu, to jest mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i automatyczny system gaśniczy. Odnośnie tego systemu gaśniczego, to ja w przypadku tego pojazdu nie zostałem podpalony ani razu. Być może pojazd pali się bardzo rzadko. Ja założyłem ten zestaw z automatu i tak jak mówię, za te siedemdziesiąt sześć bitew, które nim rozegrałem, nie zostałem podpalony ani razu. Moje rezultaty na tym pojeździe są naprawdę całkiem niezłe, bo zobaczcie, mamy trzysta pięćdziesiąt punktów H P, a ja zadawałem średnio czterysta pięćdziesiąt jeden uszkodzeń, mimo posiadając tak, posiadania tak słabej załogi. Teraz tak, jakie umiejętności ja radziłbym Wam dla załogantów? Więc tak, dla dowódcy yy, oczywiście szósty zmysł. Dla celowniczego jako pierwszą umiejętność wybrałbym maskowanie, dla kierowcy mechanika także maskowanie, dla ładowniczego, w przypadku tego pojazdu ładowniczy posiada umiejętności radiooperatora, radziłbym Wam rozeznanie w sytuacji. Jednak zwiększenie o trzy procent zasięgu widzenia w przypadku tego pojazdu przyda się niezwykle. Jako drugi perk dla wszystkich wybieramy Braterstwo Broni. Jako trzeci perk dla dowódcy wybrałbym w przypadku tego pojazdu zwiat, który zwiększy zasięg widzenia naszego pojazdu. I jako czwarty wybrałbym maskowanie.
Dla celowniczego jako trzeci perk wybrałbym wyznaczony cel, jako czwarty perk wybrałbym strzał z biodra. Dla kierowcy mechanika jako trzeci perk wybrałbym gładką jazdę, jako czwarty perk wybrałbym hamowanie sprzęgłem. Dla ładowniczego jako trzeci perk wybrałbym maskowanie, jako czwarty perk wybrałbym desperata. Teraz zobaczmy sobie, jak zmieniłyby się te parametry, gdybyśmy mieli dobrze wyszkoloną załogę, czyli zobaczcie, tu mamy dwa szesnaście, zero cztery. Dobra, tutaj zobaczmy sobie. Gdybyśmy mieli w pełni wyszkoloną załogę na trzy perki, mielibyśmy czas celowania dwa jedenaście, co jest wynikiem naprawdę niezłym, aczkolwiek, tak jak mówiłem, nierewelacyjnym. Rozrzut zero trzydzieści dziewięć, więc tu także szału nie ma. Maskowanie mielibyśmy na poziomie dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych, co już byłoby wynikiem naprawdę niezłym i dużo lepszy zasięg widzenia. Zobaczcie, czterysta pięćdziesiąt sześć metrów aktywnego zasięgu, przepraszam, statycznego zasięgu widzenia i czterysta jeden aktywnego zasięgu widzenia. To na pewno pozwoliłoby nam osiągać dużo lepsze wyniki na tym, na tym pojeździe. Ja tym pojazdem grając, tak jak mówiłem wcześniej, zadawałem średnio czterysta pięćdziesiąt uszkodzeń, co dało współczynnik uszkodzeń na poziomie jeden dziewięćdziesiąt dwa, współczynnik zniszczeń dwa dwadzieścia osiem, więc było to naprawdę nieźle. No, ja oceniam pojazd bardzo przyzwoicie, aczkolwiek załoga y, będzie z pewnością dużym bonusem do tego pojazdu. Jednak jeśli mamy tutaj dobrą załogę, to pojazdem będzie się grało o wiele lepiej. Co jeszcze mógłbym dodać na temat tego pojazdu? Nie nasuwa mi się nic takiego na tą chwilę. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego pojazdu, zadajcie je w komentarzu. Zapraszam także do komentarza tego materiału, do subskrypcji kanału. Żegnam Was, cześć.